Na Discordzie patrzę, to jest to samo? Nie, to jest launch gameplay trailer. O kurde.
Something
O, o, dobra, te, te lubię, te, te lubię. Oni to zaczęli, oni zaczęli robić te e, trailery, e, launch tam, gameplay i tak dalej od Legionu, zdaje się. I pamiętam, jak w Legionie to pierwszy raz wypuścili takie hollywoodzkie. To jest... O, dobra, dajcie mi to.
has happened, Khadgar.
To jest to, co się ogląda dla hype'u.
Something terrible. Who is she? What is she?
A widzieliśmy już to cinematic.
She is Raszageth, youngest of the primal incarnates.
The release of Raszageth heralds great danger for this world.
If we are to be protectors once more, the aspects of our dragonflights must be made anew.
Wow, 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 wow! A tam alexstrasza, co tam wybija.
Then it seems the mortal races too must answer the call and face the storms ahead.
I tra. Za, za każdym razem. Nie? Typowy. Zapowiedziowy. This summer! Ale oni naprawdę się chwalą tymi daksami. O, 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 ja cię, jak... Realize your full potential, co? Aha, że talenty. Kurde, nie, fajnie wygląda ten Dragon Riding. Ja, to jest w ogóle też dobre, bo ja o Dragon Ridingu sporo wiem na takim teoretycznym poziomie, ale nie próbowałem go.
Go to them. Along the way, you may discover a new destiny of your own.
No chyba, że sorry, P G, wiadomo. Patrzcie w ogóle, kto tam był na końcu. Patrzcie.
Destiny of your own.
Stony Tony. On tu jest, on tu jest. Jak on się nazywał? Koranos? A kto tam jeszcze w ogóle? A nie, to playerzy są chyba już. To, to jakieś traktyry randomowe. No bo tutaj zauważyłem e, tego High Mountain Taurena w tym swoim Heritage Armorze, ale to, to chyba to jest jakby chyba gracz. Grałem w betę, ale nie, nie, nie mogłem spróbować Dragon Ridingu. Nie, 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 <laughs> nie był dostępny na tych, na tych serwerach max siedemdziesiąt, to dziwne jest, ale, ale no, naprawdę. Trailer Iron Man jakbym oglądał. Dokładnie, dokładnie. Developing the villain before the expansion has started. No, kurde, zobaczymy. No.